Siemka, z tej strony Klonek. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić wyzwanie dnia. A dokładnie to wyzwanie to jest to. Zjedzone mięso, trzeba tych mięs zjeść pięć. Jest to łatwe wyzwanie, ale początkujący gracze mogą tego nie wiedzieć. A więc tak, otwieramy torbę, czyli przytrzymujemy prawą strzałkę na padzie. Na komputerze to nie wiem, jak to jest. E, naciskamy R jeden i tu mamy różne mięsa. Pieczona wołowina i tak dalej. No i po prostu takie mięso wystarczy zjeść. Czyli nie wiem, weźmiemy e, ze zwierzyny drobnej. Z tymiankiem akurat. No i zjedzone mięso zaliczyło się jedno. E, no i co? No i po prostu, po prostu jemy tak e, tych pięć miejsc, pięć mie, pięć mie, mięs. Sorry. I, no i wyzwanie zrobione, no. Nic trudnego, jak widzicie, już będę miał dwa. No, dwa na pięć. Zero, za to dostaje się zero przecinek dwadzieścia golda, jak macie tam ileś dni rzędu, no to jeszcze więcej, nawet do zero przecinek pięćdziesiąt można, jak nie więcej. I co, to był taki szybki poradnik, tylko chciałem wam zaprezentować, jak to zrobić. Jeśli chcecie więcej takich poradników z wyzwania, to zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. No i co? Cześć.